Kiedy tak naprawdę wybieramy życiową drogę? Kto sprawdził naszych rodziców? Czy nadają się do tej roli? Czy wybierając nam szkołę zdają sobie sprawę, jak to wpłynie na naszą przyszłość? Mija, pospiesz się. Wchodzimy za 10 minut. Zaraz. Czekam na tatę. Powinien już być. Nie widzę go. Ja też, ale poczekam. Chodź. Cześć. Co robisz po zakończeniu roku? Wychodzę z koleżankami. Umówisz się kiedyś ze mną? Na pewno. Zadzwoń w czasie wakacji. Tak? Proszę. Dzięki. Uważaj. Biedak. Przecież wyjeżdżasz na wakacje. Właśnie dlatego. Chodźmy. Poczekam. Nie ma czasu. Papa! gdzie jesteś. Mamy lecieć do Londynu. Nareszcie spotkasz się z braćmi. Obiecaliście, że pojedziemy nad morze. Zmiana planów. Wybieramy się do Europy. Chciałem zabrać Tomasa. Spokojnie pojadę do rodziców. Okropnie się wynudzę. Koniec dyskusji. Jedziesz z nami. Ambasador chce się zobaczyć z ojcem. Niech jedzie sam i nie psuje mi wakacji. Dość. Przyjechałem po ciebie mimo kampanii wyborczej. Szkoda czasu na takie rozmowy. Chodź, zaczynamy. Tak, panie ministrze, chwileczkę. Po co wyciągnąłeś te taśmy? Jest na nich tata. Bardzo go przypominasz. Kiedy śpisz, przychodzę tu i na ciebie patrzę. Po co? Wyobrażam sobie, że to tata wrócił.

Dlatego zostaliśmy z niczym? To jego wina. Znasz tego człowieka? Jeszcze nie. Zapłaci za to, co zrobił Tacie. I to drogo. Już jesteście? Jak poszło? Sprzedałam dom. Nareszcie spłacimy wszystkie długi. Z tym domem wiąże się tyle wspomnień. Ojciec tak się nim cieszył. A teraz musimy wszystko sprzedać. Nie płacz, proszę. Dzień dobry, witam wszystkich, nauczycieli, uczniów, rodziców. Świętujemy dzisiaj zakończenie roku w szkole Elite Way School. Zapraszam teraz na scenę naszego dyrektora, pana Pasquala Gandije. Proszę o oklaski. Dziękuję. Zanim coś powiem, chciałbym przywitać naszego szczególnego gościa, pana Bustamante. Witamy. Drodzy nauczyciele, rodzice i uczniowie, kończy się kolejny rok szkolny. Udało nam się osiągnąć zadowalające wyniki i wychować jeszcze jedno pokolenie. Co tu robisz? Zobaczą cię. Taty wciąż nie ma. Nie przyjechał. Bez niego nie wystąpię. Na pewno się spóźni.